Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w świecie kolorów, natomiast dzisiaj wyjątkowo nie z kolorowego studia. Natomiast to jest dobra wiadomość, ponieważ przygotowujemy tam dla Was naprawdę przepiękną przestrzeń, fantastyczną 50-metrową salę w centrum Krakowa, gdzie będą się odbywały niezwykłe wydarzenia, warsztaty, wykłady, ceremonie, na które już serdecznie zapraszamy. Jak zwykle będą z nami niezwykli ludzie, takie jak na przykład dzisiejszy gość, Alicja Juchnicka, która znana jest w przestrzeni jako Alicja od aniołów. Witam Ciebie, Alicjo.
Dziękuję. Witaj, kochana. Bardzo miło mi jest tutaj gościć. Mówisz o tym, że nie jesteśmy wyjątkowo w kolorowej przestrzeni, ale zobacz, gdybyśmy się miały umawiać, to byśmy się chyba nie umówiły tak doskonale, zgrając kolory ubrania, tak? <laughs> Które tutaj trochę widać, tak? Na naszej przestrzeni. No widać, jesteśmy prowadzone, także niech tak zostanie.
Tak, nadrabiamy kolorystyką ubrań, natomiast ja chciałam się Ciebie jeszcze podpytać właśnie o Ciebie, bo w przestrzeni mówią o Tobie, tak jak już wspomniałam, Alicja od aniołów. Dlaczego tak jest?
Słuchaj, no nie mam pojęcia, dlaczego tak mówią. Być może nawiązują do słów, które zamieściłam w książce. Książkę napisałam w ubiegłym roku, bardzo szybko. Byłam po prostu, naprawdę czułam prowadzenie, czułam mnóstwo synchronizacji, które mi pomagały od momentu podjęcia decyzji o napisaniu książki do chwili skończenia. No, byłam prowadzona po prostu, także no, anioły tutaj naprawdę dużą pracę wykonały. No i wspominam tam, książka jest oparta na moich zapiskach, które są jak gdyby rodzajem pamiętnika przetkanego esejami z chwili, kiedy tą książkę pisałam, jak gdyby jeszcze bardziej tłumacząc zjawiska, które tam opisywałam, bo pisałam to no, po prostu albo tłumaczyłam z rzeczy, które do mnie przychodziły na przestrzeni roku i których początkowo zupełnie nie mogłam zrozumieć, także to było autotłumaczenie sobie samej, o co tak, z czym się zetknęłam, co mnie spotkało, kogo poznałam, dlaczego to się zdarzyło. Jeszcze wtedy zadawałam pytania dlaczego. Teraz już wiem, że to się wszystko zdarza po to, żeby moje życie było proste, łatwe, przyjemne, takie lekkie, takie, o którym marzyłam wcześniej. No i cóż, zaczęło się, no może nie zaczęło się, ale w pewnym momencie na swojej drodze spotkałam Gosię Górną, która mi zachęciła do takiego ćwiczenia, do zamknięcia oczu i zobaczenia, że wokół mnie jest pełno aniołów, pełno istot, które są na nasze zawołanie, bo to nie jestem wyjątkiem, to dotyczy absolutnie każdej osoby. A że jestem artystką, mam naprawdę sporą dozę wyobraźni, może mi było łatwiej. No, poddałam się tej wizji, zobaczyłam, jak sama sobie zaczęłam pomagać, jak te anioły uruchamiałam w poszczególnych sytuacjach. One same przychodziły czasami, ale musiałam się też nauczyć prosić. <laughs>
Tak naprawdę poznałyśmy się dzięki naszej wspólnej znajomej, której historia wprost mnie zauroczyła. Opowiedziała o tym, że poprosiła Ciebie, abyś z kolei Ty poprosiła swoje anioły, żeby pomogły w czymś jej. Natomiast Ty powiedziałaś, dlaczego nie poprosisz o to swoje. I to był taki przełomowy moment w jej życiu. Jej naprawdę bardzo pomogłaś. Kiedy nadszedł u Ciebie taki moment, że zapragnęłaś pomagać ludziom?
Długo się z tym, długo to było dla mnie takie dziwne, tak, że dostaję przekaz na przykład, powiedz to, co do ciebie przychodzi, dziel się tym, to nie jest twoje, to jest dla wszystkich. I nie miałam w sobie takiej siły, żeby tej pokusie, na początku myślę, dobrze, ego to do mnie przemawia, tak, mówię, ktoś, no nie wiem, to jest nieprawdopodobne, jak ja mogę o tym powiedzieć, tak, musiałam sama sobie osadzić to w swoim ciele, te wszystkie rzeczy, które do mnie przychodziły, po to, żeby móc dalej się dzielić. I pytasz kiedy? Myślę, że w momencie, kiedy podjęłam decyzję jednak o pisaniu książki, tak? O tej książce pół roku wcześniej już mi wspominali znajomi, mówił, zapisuj wszystko, wszystko, bo to jest nieprawdopodobne. No i ja z racji tej, że ja już od wielu lat prowadzę taki rodzaj pamiętnika, więc nie było to dla mnie nic nowego. Po prostu więcej, może bardziej, może częściej to robiłam, o tak, niż wcześniej. Tym bardziej, że coraz więcej rzeczy do mnie przychodziło i ja nie wiedziałam, co to jest. No i jak mówię, w decyzję podjęłam w Sylwestra ubiegłego roku, znaczy w zasadzie już teraz 2 lata temu, Sylwester 2020 roku. Podjęłam decyzję, w nowy rok zaczęłam pisać, pod koniec lutego książka była już napisana w wersji surowej, także no, uważam, że błyskawicznie. No, tak to jest, tak? Wtedy podjęłam decyzję, w momencie, kiedy zaczęłam ją pisać.
A co do Ciebie przychodzi teraz? Co przychodzi takiego, że wiesz, że warto o tym mówić, że ludzie powinni o tym słyszeć?
No, chcę powiedzieć, że obserwuję otoczenie swoje, tak? O, to jest takie dla nas bardzo wymierne, bo rozglądamy się dookoła siebie, znaczy rozglądam, może będę mówiła z pozycji swojej, nie chcę mówić z pozycji innych, bo ja tak jak piszę w książce, ja nikomu niczego nie radzę, ja tylko dzielę się swoją historią. No i cóż, gdy zaczęłam o tym mówić swoim znajomym, to tak przecierali oczy i mówili, no tak, Alicja, zawsze byłaś odjechana, <laughs> teraz to jest jakiś wyższy stopień. No nie do końca rozumieli, traktowali mnie pobłażliwie z racji sympatii, którą mnie obdarzył, ale w pewnym momencie wiem, że się bali też o mnie, bo zaczęłam mówić coraz większe, coraz większe sensacyjne historie. No i cóż, i zobaczyłam też, że zaczynają przychodzić do mnie osoby z pytaniami, z prośbami. Powiedz coś, jak ty to widzisz, co mogłabym zrobić w tej sytuacji. Ja zauważyłam taki może talent, może pewną wrażliwość, czyli nagle nie musiałam specjalnie o czymś myśleć, słowa przeze mnie jak gdyby przychodziły i się okazało, że wow, one nawet są czasami nieprawdopodobne, ale ta osoba w jakiś sposób je absorbuje i po jakimś czasie wraca do mnie i mówi, kurczę, pomogło. Nawet jeżeli są to historie właśnie nieprawdopodobne i tej osobie się na początku jest trudno z tym skonfrontować. Więc widząc wzrost jak gdyby atrakcyjności życia, czy tam poczucia atrakcyjności życia u swoich znajomych, stwierdziłam, że no chyba to działa. Te wszystkie metody działają, a że ja nie mówię nic nowego, ja mówię stare rzeczy, stare, które mówi tak dużo osób na świecie w tym momencie, a one są podstawą wszystkich chyba nauk teologicznych, w większości religii, więc cóż, no dzielmy się tymi dobrymi, pięknymi rzeczami, dzielmy się miłością i oby było nas jak najwięcej.
Będziesz prowadziła u nas na kolorach niebawem, bo 11 lutego webinar i zatytułowałaś go Język światła, rozmowy z aniołami, czyli świat stoi na głowie. Czy możesz trochę więcej opowiedzieć o tym, co to jest ten język światła i dlaczego świat stoi na głowie?
To nawiązuje właśnie do tej sytuacji, którą po trochu opisałam, tak? W momencie, kiedy rzeczy do mnie zaczęły przychodzić, no to mój świat kompletnie stanął na głowie i można powiedzieć, że wywrócił się, wszystko straciłam grunt pod nogami, ale z drugiej strony, patrząc na to z drugiej strony, nabrałam innej perspektywy patrzenia na rzeczywistość. I być może to, i na pewno to było motorem do użycia tych słów. Język światła. Piszę, moja książka jest zatytułowana Jak zostałam światłem. No i osoby, które są jak gdyby w świecie duchowości, w świecie spirytualnym, wiedzą dokładnie, co to znaczy, ale jest szereg osób, które kompletnie mówią, tak się uśmiechają dziwnie i nie wiedzą kompletnie, o co mi chodzi. A język światła to jest nic innego jak język miłości. Czyli no, chcę o tej miłości mówić głośno, bo tak jak zauważyłam, że ostatnio jej bardzo mało w przestrzeni publicznej, no i wiemy, co się dzieje. Nie będę tego powtarzać, każdy ma swoją percepcję i ją odbiera. W moim świecie jest całkiem fajnie, tak, ale No ale właśnie widzimy, jestem też realistką i obserwuję rzeczywistość innych osób w moim otoczeniu, także mówmy o tym, bo to troszeczkę rozświetla nam twarze, troszeczkę nam się lżej robi na sercu i możemy właśnie, spoglądając z perspektywy serca swojego, możemy patrzeć też kompletnie z innej perspektywy, gdzie czasem trudno wytłumaczyć jest zjawiska, z którymi się spotykamy, które się dzieją, ale już z pozycji głowy trudno nam zrozumieć przyczyny, wszystko to, jak ten świat w tej chwili się nam pokazuje, tak? Ale jeżeli patrzymy z pozycji serca, to znajdujemy ten błękit nieba, <laughs> znajdujemy rzeczy, które nas rozświetlają od środka i pozwalają nabrać oddechu trochę.
Mhm.
A osobom zaawansowanym to całkiem dobrze wychodzi, tak? Już nie ma żadnych problemów z, nie wiem, ze strachem, z bólem, z czymkolwiek, z tymi wibracjami, z tymi emocjami, które niosą ze sobą niskie wibracje. Po prostu jesteśmy jak na haju czasami, tak mam wrażenie. To jest wszystko miłość.
Czy w takim razie na tym webinarze będziesz opowiadała o tym, jak komunikować się językiem światła, językiem miłości, czy może dowiemy się czegoś jeszcze?
No na pewno będę przypominała takie rzeczy, którymi karmiły nas kiedyś bajki w dzieciństwie, które może nie, może to jest niebezpieczne stwierdzenie, bo różne bajki oglądaliśmy, ale powiedzmy, chciałabym jednak wrócić do podstaw, pokazać te podstawy, bo okazuje się, że też wśród osób, które bardzo dużo wiedzą na temat duchowości, zapominają po prostu o tych podstawach, są gdzieś wysoko uniesieni w górę, a nie są osadzeni w dole, a my, żeby funkcjonować w pełni w świecie tym materialnym, musimy być osadzeni, tak? Także będę mówiła na pewno o podstawach, ale też pokażę też parę technik, które do mnie przyszły i którymi z chęcią się podzielę, po to, żeby nam wszystkim było łatwiej i przyjemniej i milej.
Napisałaś w takim krótkim opisie, że jeszcze powiesz, w jaki sposób się komunikujesz z istotami niematerialnymi i być może będziemy w stanie my sami również z nimi się komunikować. Czy są rzeczywiście na to jakieś techniki?
Są te techniki. Niemniej jednak my chyba myślę, że ważne jest, żebyśmy zanim dojdziemy, zanim się z nimi zapoznamy, to stanęli w prawdzie w sobie i zobaczyli, jak jestem, kim jestem. W ciszy, nie teraz, ale gdzieś chwilę sobie poświęcili, chwilę uwagi poświęcili na to pytanie i na odpowiedź na to. To się na pewno bardzo przyda w czasie ćwiczeń, które będziemy robić w czasie tego mojego webinaru. Bo jak się okazuje, podstawą tego, że my często nie korzystamy z takiej pomocy, bo wiele osób wie o tym, że jak jest ci źle, to poproś, no nie wiem, strzelam, Boga, poproś wszechświat o to, o pomoc. Pamiętaj o prawie przyciągania i tak dalej, i tak dalej. No i co się okazuje, że ja teraz mogę dorzucić jeszcze pamiętaj o aniołach, tak? O zwierzętach mocy, można mnożyć te byty pomocne, ale jest gro osób, które się do mnie zwracają, mówią, ale kurczę, no to chyba nie działa, to trzeba być na nie wiadomo jakim stopniu zaawansowania takiego, żeby to zadziałało. A się okazuje, że nie. Pierwsza rzecz to jest taka, że musimy spojrzeć w sobie, czy nie mamy zbyt wiele, znaczy czy nie mamy, czy w ogóle mamy, co nas trzyma przed tym, żeby powiedzieć, że żyję w pełni, tak? Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jestem, jakie myśli się przy tym pojawiają, jakie się emocje w ciele pojawiają i często się okazuje, że jesteśmy bardzo poblokowani, nie mamy przepływów w ciele i jeżeli nawet nasze serce mówi o sobie, jestem wspaniała, jestem, nie wiem, nie jestem niedoceniana czy coś, to już się nam wrzuca coś takiego jak samoocena i ta samoocena jest często tak niska, że no nie wiem, mamy żal do świata, że nam nie odpowiada za te nasze dobro, czy za nasze wartości, które wkładamy w ten świat, nie odpowiada nam chociażby tym samym. Nie wiemy, co się dzieje. A okazuje się, że właśnie, że po pierwsze mamy blokady bardzo dużo w ciele, takich w sensie psychicznym, tak? Jakiś może nie psychicznym, emocjonalnym, chciałam powiedzieć o emocjach. Emocjonalnym, czyli to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest samoocena, autokorekta. A trzecia rzecz to są też ciało, które jest poblokowane, emocje nam wcześniej poblokowały to ciało, toksyny i nie mamy przepływów, krótko mówiąc, więc to też są rzeczy, które nam jak gdyby troszeczkę Ten kontakt z aniołami i ze zwierzętami mocy blokują, ale to jest wszystko do odblokowania. No, dlatego powiedziałam, że spróbujemy porozmawiać wszyscy na ten temat, ale na razie odpowiedzmy sobie na to pytanie, jak jestem, czy jestem, znaczy w zasadzie może nie odpowiedzmy sobie na pytanie, powiedzmy, stańmy sobie i powiedzmy, jestem pełnią, jestem wystarczająca. I gdzie tutaj, co się u nas w naszym ciele pojawia w związku z tymi pytaniami. To będzie bardzo pomocne przy warsztatach.
Tak, oczywiście.
Przy webinarze.
Czyli jestem światłem, język światła, język miłości. Nie zaczniemy mówić językiem miłości, jeśli nie pokochamy najpierw siebie. To jest ten pierwszy krąg na fali, o którym mówił oczywiście Osho, że kolejne po wrzuceniu kamyczka nie powstaną kręgi, dopóki nie ma tego pierwszego, czyli nie jesteśmy w stanie też pokochać innych, jeśli nie kochamy siebie, dlatego to jest tak niezwykle istotne. Dlatego też bardzo zapraszam serdecznie na to spotkanie z Alicją, a właściwie na dwa spotkania, no bo pierwszy to będzie webinar w piątek 11 lutego, natomiast w sobotę spotykamy się już w Krakowie. Studio będzie gotowe, także bardzo się cieszę, że będziesz pierwszą tak naprawdę osobą, która w tym studiu <laughs> będzie miała swój wykład i myślę, że to jest piękne rozpoczęcie językiem miłości, językiem światła.
Dobra. No tak, dzisiaj w ogóle mamy bardzo wyjątkowy dzień, bo ja nawet planując to spotkanie, czy tam zgadzając się na to spotkanie, wyszło nam z rozmowy, prawda, ta data zupełnie.
Będziemy przemawiać.
Nie zdawałam sobie sprawy, że dzisiaj mamy nów, rozpoczęcie nowego roku tygrysa wodnego. Nie wiem, jest dzisiaj dziewiątka, a jednocześnie jedynka w numerologii, więc mamy po prostu tak wiele znaków, <laughs> a pierwsza zasada, z którą zaczęłam, która kiedyś do mnie przyszła, było czytaj znaki. <laughs> Więc pomoc.
Jeżeli wy też to czujecie, że jeżeli czujecie się zaproszeni, że to ta rozmowa jest skierowana właśnie do Was, to bądźcie z nami.
Jest taka zasada, że jeżeli, znaczy ja w to bardzo wierzę i to obserwuję, jak to się wypełnia, czyli w momencie, kiedy to oglądasz, bo wiadomo, że będzie to publikowane w różnych miejscach, nasza rozmowa będzie publikowana w różnych miejscach, i jeżeli trafisz na nią, to zapewne jesteś gotowa, żeby przyjąć wszystkie te rzeczy, gotowa, gotowy, przyjąć te wszystkie rzeczy, o których mówimy, tak? Bo może tutaj może powstawać jakaś wątpliwość. Tak to działa, że jeżeli widzisz coś, widzisz jakiś znak, bo coś ci się pojawia w przestrzeni, przyjrzyj się temu. Zachęcam, można to sprawdzić, prawda? Jak to jest ze mną i czy to jest dla mnie. Zapewne jest.
Dziękuję w takim razie, Alicjo, jeszcze raz serdecznie za rozmowę, za to, że zgodziłaś się wziąć udział w warsztatach i webinarach. Zobaczymy się niebawem. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.